O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną partię, która złapie Was za serce i długo nie puści, gwarantuję. No, zjawiskowy pojedynek z 1991 roku przed nami. Białymi gra to Wasyl Iwańczuk, ukraiński arcymistrz, który już niejednokrotnie udowodnił całemu światu, że potrafi wygrywać z najlepszymi. A jego rywalem jest wciąż żyjąca legenda środowiska, moi drodzy, Garri Kasparow, który ma na koncie Mistrzostwo Świata, więc przelewek nie ma, istna waga ciężka, spodziewajcie się solidnych szachów. Nie będę przeciągał wstępu, nie ma sensu, przechodzimy do omawiania przebiegu tej partii, moi drodzy. Białe decydują się rozpocząć tę partię ruchem goniec, żartuję oczywiście E4. No co mamy C5, obrona sycylijska. Ilość wariantów w tym debiucie jest tak mnoga, że no nie wiem, ile czasu zajęłoby mi przedstawienie tego wszystkiego, tych wszystkich możliwości, moi drodzy, zapewne do wieczora bym się nie wyrobił. Skoczek F3 to jednak najpopularniejsza kontynuacja z dążeniem do D4 po prostu. D6 mamy, moi drodzy, chciałoby się powiedzieć D4, tak można grać, chociaż tutaj białe wtrąciły szacha. Goniec B5 tak się grywa. Chodzi o to, że w tych strukturach często nie wiadomo, co zrobić z gońcem, czy mieć go na E2, czy na C4, czy poprzez G3 na G2, a to tak naprawdę ułatwia sprawę po ewentualnym, dodam ewentualnym, bo tak w partii nie było, goniec D7, następuje wymiana gońców i po odbiciu załóżmy hetmanem, skoczkiem, nie ma to aż tak dużego znaczenia. No można grać D4, można roszować od razu, grać D3 z uwolnieniem czarnopolaka. No sytuacja jest już tutaj wyjaśniona, uproszczona pozycja, można grać tutaj aktywne szachy białymi. No takie proste szachy. Tutaj jednak skoczek D7, Garri troszeczkę namieszał, nie chce iść tutaj na właśnie takie ustępstwa i nie wymienia żadnych gońców. Oczywiście czeka w odwodzie A6, miejmy to na uwadze, z jakąś ideą rozepchania się na skrzydle hetmańskim, co często ma miejsce właśnie w tych strukturach. Tutaj D4, no skoczek F3, D4 jest jak najbardziej zdrową, słuszną ideą, to oczywiście można było wybić, tak w partii nie było. Tutaj mamy skoczek F6 z naciskiem na punkt E4. Ktoś powie, że E5 jest dobre. Przeglądałem ze stokrybą, nie jest takie dobre, ciekawa linia leci, więc muszę wam ją pokazać. Po C bije, moi drodzy, D4. Czarne wydawałoby się, że podwalają figurę, ale nic podobnego, bo teraz grają co? Jakie posunięcie? Czy jesteście w stanie odpowiedzieć na pytanie, co by zagrały zapewne teraz czarne? Hetman A5 jest najlepszym ruchem, szach. Leci goniec, moi drodzy, odbita zostaje figura. Oczywiście po hetman D2, czy też goniec D2 jest brany goniec. W tym wypadku ktoś powie, no, że jeszcze tutaj jakieś wtrącenie mają w postaci bicia na G7, ale co z tego, na dobrą sprawę odbicie gońcem i goniec jest świetnie na przekątnej. Nie jest powiedziane, że czarne stoją w jakiś sposób tutaj gorzej. My wracamy do partii, tutaj nie ma żadnego E5, tutaj panowie przeliczyli wszystko jak należy.
Krótka roszada ze strony białego. No i Iwańczuk mówi do Kasparowa, no masz chęć na tego pionka, to go po prostu weź. Co by było po biciu tego pionka? No zapewne nie koniec świata, tylko wieża 1. Przejęcie kontroli nad linią E, król niezroszowany w centrum, więc być może jakaś taka aktywność pojawiłaby się tutaj u białego. Tutaj mamy jednak C bije D4 i teraz tak, ja bym to wybił skoczkiem, natomiast Iwańczuk wybija to hetmanem. Tym tańczącym, falującym hetmanem, jak widzieliście. Dlaczego to jest dobry ruch i tego nie można skarcić? No bo jak? Skoczka na C6 nie ma słynnego z napadem na hetmana. E5 na dłuższą metę dla czarnego chyba nie jest takie dobre. Tutaj czarne zagrały solidne A6. Po to, żeby pogonić gońca. Można nim gdzieś oczywiście odejść. Natomiast tutaj Wasyli zdecydował się wybić tutaj na D7. Odbicie oczywiście na D7, goniec G5 i tutaj kolejnego gońca wyjaśnia czarny, grając H6. Tym gońcem również, tak jak mówię, można odejść na wiele sposobów, ale uwaga, co się dzieje? Goniec bije F6, uwaga! W tym momencie biały pozbawia się dobrowolnie obydwu gońców, pozostawiając Garriego z parą gońców. Moi drodzy, dwa gońce, oczywiście to zostało odbite akurat w tym wypadku z G. Uznał tutaj Garri Kasparow, że będzie wykorzystywał otwartą, półotwartą linię G do ataku na króla. No ale zwróćmy uwagę na to, że tutaj dwa gońce kontra dwa skoczki mają miejsce. I teraz tak, Wasili musi udowodnić, że to była słuszna decyzja, pozbawienie się tej pary gońców, no i nie dać się rozegrać dla tych obydwu gońców. Jeżeli te gońce by się rozegrały, no to pozycja białego byłaby opłakana jeszcze przy tej otwartej linii G. Ale tak naprawdę problemem jest król w centrum i to może przeszkadzać w komunikacji figur, to może nie dopuścić właśnie do rozegrania się tych gońców, gdzie skoczki tutaj wezmą górę. Zobaczymy, jak będzie w partii C4. Chodzi o to, by wziąć pod kontrolę te pola. Bardzo ważny ruch, moi drodzy, przed tutaj rozwinięciem skoczka na C3, rzecz jasna. Mamy E6, tędy być może będzie tutaj swojego czarnopolowego gońca chciał rozwijać czarny. Skoczek C3, rozwój ponad wszystko, wieża lubi otwarte linie, więc pcha się szybko na linię C. Król H1, to jest prewencja, moi drodzy, to jest oczywiście nie policyjna, to jest rzecz jasna taki profilaktyczny ruch. Po ruchu wieża G8, jakimś pchaniu pionka, żeby nie było problemów z tym pionkiem związanym, przy okazji jakiejś możliwości zagrania wieżą na G1 się pojawiają. Czarny tak naprawdę no nie wie, jak rozwinąć skrzydła, no ciężko tutaj mówić o jakimś rozwoju mega, żeby to wszystko zaczęło fajnie pracować, więc postanowił zrobić pożytek z tego wolnego bandowego pionka i pcha go. No i myślę, że słusznie. H5 z groźbą oczywiście H4 i zaraz H3 nadgryzanie tej struktury tutaj. No, ciekawy plan. A jak reaguje Wasyl Iwańczuk? Bardzo słusznie, A4 na przeciwległym skrzydle, moi drodzy, tutaj gra zyskując przestrzeń. Powiem wam, jaki jest plan. Plan jest taki, żeby zagrać B4 i dojść do B5. Zamknąć kompletnie te gońce. Ten ma problem z rozwojem, ale ten jakby się rozegrał, to może być nieprzyjemne, dlatego szybciutko trzeba tutaj zamykać całe skrzydło, moi drodzy. Skrzydło do wymiany zamknięte, chce powiedzieć Wasyl Iwańczuk. Kasparow chce je otworzyć. No i tutaj panowie nie mogą się dogadać, jak widzicie, H4 pada z koncepcją H3.
H3 jest niebezpieczne, do H3 nie można dopuścić, więc co trzeba zrobić? Zagrać H3 samemu. No i pionek nigdzie nie pójdzie, moi drodzy. Goniec C7, powolutku, można powiedzieć kończony rozwój, no ale zwróćmy uwagę na to, że skrępowane tutaj są czarne bardzo. Skrępowane, a biały zyskuje przestrzeń i zaczyna grać fajne szachy. B4. O, tak jak mówię, z ideą oczywiście B5, A5 padło. Koncepcja tutaj wymiany, propozycja wymiany. Oczywiście bicie tego, no to hetman się rozgrywa, nie chciałbym mieć tutaj takiego złowrogiego hetmana na tej przekątnej i oczywiście na rzędzie piątym, dlatego też w tym momencie po ruchu A5 pada B5 z wcześniejszym planem i goniec jest martwy za życia. Już wie, jak to kopać sobie grób, zupełnie jak goniec, moi drodzy, z E7. Póki co plan Iwańczuka działa. Na jak długo zobaczymy. Hetman C7, wisi pionek, podwójnie atakowany, hetman tylko broni, więc pytanie do Was, jak tego pionka bronić, moi drodzy? Być może król zdąży? Oczywiście żartuję, skoczek D2, skoczek D2 chyba jedyny tak naprawdę. I w tym wypadku hetman C5. O, przepraszam bardzo, hetman C5, czarne. Z prostej przyczyny chcą wymienić hetmany. No ten hetman jest o wiele silniejszy i aktywniejszy niż hetman z C7, więc trzeba zabrać aktywność dla białego, proponując wymianę hetmanów. Wymiana hetmanów byłaby no niewskazana dla białego. On chce tego hetmana utrzymać w grze, szczególnie tutaj biorąc pod uwagę fakt, że król stoi na E8 i długo się stąd nie ruszy. Ta propozycja została odrzucona. Hetman, moi drodzy, D3, no ale wieża G8. O właśnie, po tej linii chcą atakować tutaj czarne, być może nawet chcą zagrać zaraz hetmanem na G5 i dać mata. Co na to Wasyl Iwańczuk, moi drodzy? Wieża z A na E1, na spokojnie, wieże wchodzą do gry, no tutaj ustawiona wieża na jednej linii z królem, hetman, tak jak mówiłem, G5, jak się broni przed matem, nie polecam tutaj otwierania pozycji G3 ze względu na to, że pion kontroluje to pole też, więc w tym wypadku wieża G1. Stąd widzicie, po co był ruch król H1 w tym momencie. Bardzo potrzebny, jak widać. W tym momencie hetman F4. No rozszalał się ten hetman, istny tutaj wariat, moi drodzy. Atakuje kolejnego piona. Teraz piona na F2. Jak to bronić? Oczywiście można było proponować jakieś wymiany hetmanów, chociaż tutaj wymianę hetmanów odrzucił po to Iwańczuk, żeby teraz zagrać nie hetman żadne E3, tylko wieża F1. Wieże grzecznie wróciły tutaj na linię G i F, no ale może to jest jakaś koncepcja, żeby później tymi pionami wystartować, moi drodzy. Wystartować jak z armaty. Wystartować jak z armaty. Marianczello tutaj nie w formie dzisiaj, jeśli chodzi o lingwistykę. Dobra, po ruchu wieża z E na F1 mamy B6. Wbicie gwoździa, żeby pion dalej nie mógł maszerować. Być może po ruchu wieżą jakieś koncepcje no, nadania życia dla tego gońca, bo póki co wygląda Wygląda tragicznie, no nie wygląda za dobrze, powiedzmy sobie szczerze. Skoczek w tym momencie E2, tempo na hetmana, hetman odchodzi, hetman H6, utrzymuje cały czas presję, gdzieś tutaj będzie się kręcił na skrzydle królewskim, no bo na skrzydle królewskim będą atakować, moi drodzy, czarne. A gdzie będą atakować białe? Zaraz zobaczycie. C5. Poświęcenie pionka. No ktoś powie, no co to za poziom jest? Przecież to są arcymistrzowie. Tak. To pole jest potrzebne dla skoczka, który musi się rozegrać i on właśnie poprzez pole C4 chce wejść do gry. I to jest zrobienie miejsca dla skoczka, kosztem oczywiście pionka. To można było wybić którymś z pionków, chociaż wieża wchodzi na C5. Tak jak mówiłem, skoczek C4 i ten pionek jest nie do uratowania. I stąd skoczek będzie bardzo agresywny. Oczywiście jakieś koncepcje goniec D8, chociaż ten punkt wtedy cierpi i być może tutaj wdarby się wtedy skoczek. No, nieprzyjemny skoczek w tym obozie. Tutaj jakby wszedł na, moi drodzy, D6, no to byłby na pewno niemile widziany. Dlatego też tutaj król F8, na spokojnie. Król być może idzie tutaj gdzieś do rogu, gdzie taka sztuczna roszada będzie wykonana. No ale B6 leci, skoczek bije B6, wisi goniec, jeszcze z szachem, później leci, moi drodzy, wieża, masakra. O, sorry, znowu się kliknęło. Goniec E8, dlatego trzeba odejść gońcem, proste szachy. No i co? F4, no i wystartowały właśnie. O tym starcie tego promu kosmicznego, moi drodzy, mówiłem. Tutaj pada F5, żeby tutaj przyblokować sytuację, przyblokować pozycję i przy okazji jakieś możliwości wchodzenia do gry tym czarnopolowym gońcem pojawiają się. E zabiło F5 i tutaj czy pionem bić, czy wieżą. No wieża tak naprawdę nic jako tako, znaczy nic jako tako, no świetnie stoi na tej linijce, ale Garri uznał, że ta wieża tutaj przyda się na F5 i być może będzie można użyć tej wieży jeszcze gdzieś do ataku na skrzydle królewskim. No ale jak nie ma wieży, moi drodzy, na C czarnych, to jest tam wieża białych, wieża C1. Szybciutko przejęcie na kontroli nad tą właśnie linią. No już białe pokazują, że to była słuszna, słuszna koncepcja, słuszna idea, żeby wymienić te oba gońce za dwa skoczki, no bo gońce kompletnie nie grają, kompletnie nie mogą się rozegrać, a skoczki, no co prawda ten skoczek z E2 jeszcze taki tutaj w pieleszach śpi, ale ten już jest istnym bohaterem, takim starszym bratem, można powiedzieć, tego tutaj z E2. Król G7, koncepcja jest oczywiście schowania bezpiecznie króla, być może później zdwojenie, strojenie ciężkich figur na linii G, no ale teraz pada, moi drodzy, G4. Wieża stoi świetnie, z tego tytułu, że król znalazł się na G, można otwierać pozycję. Bicie tego w przelocie byłoby, no myślę, że błędem. Hetman bije G3 z szachem, są problemy. Dokończcie sobie sami, co by mogło się dziać później. Tutaj oczywiście jest atak na wieżę, więc jeżeli nie bicie w przelocie, no to odejście wieżą. Teraz gdzie odchodzi wieża? Na C5 z powrotem. No wzięła pionka i wraca. O, tu była w tym momencie.
Tutaj Kasparow mówi, no dobra, wymiana wież. Proponuje wymianę wież, na którą Wasilij się zgodził. Zabił tutaj wieżą na C5, zabił wieżę wieżą na C5, język polski. D odbiło C5, no bo co pozostaje, moi drodzy? I skoczek C8. O właśnie, to jest ten gościu, o którym mówiłem, bohater partii. Dominuje nad tymi dwoma gońcami ten skoczek z C8. Jest atak. I trzeba odejść. Goniec F8, no bo gdzie? Tutaj nie można było. Czy to jest dobry goniec, moi drodzy? Pytanie do was. Czy to jest silna figura? Powiem wam szczerze, te dwa gońce są do niczego. No to tak naprawdę wszystko ukartowane jest. Tutaj Wasyl Iwańczuk tak pograł, tak tutaj pozycję poprzymykał, że te gońce, moi drodzy, no nie mogą kompletnie odnaleźć się na szachownicy. Może w następnej partii zobaczymy. Co byście zagrali w tym momencie? No trzeba grać agresywnie, nie można dać tutaj chwili wytchnienia dla rywala. Hetman D8. No oczywiście jest atak na gońca, który, uwaga, nie ma odejścia, nie może być obroniony, więc jest po figurze. Ale cwany ruch ze strony Garriego w tej chwili. Uwaga, hetman, moi drodzy, G6. I teraz ktoś by się zapewne podpalił. No figura, biorę, yeah! No to tutaj szybki wjazd, moi drodzy, hetman D3. Tu grozi z szachem jakieś wieczniaki, nawet jakby skoczka nie było. Oczywiście mam na myśli tutaj skrót myślowy od wiecznego szacha. Tu wisi skoczek, więc jakaś kontrgra dla czarnego jest. No z mistrzem świata gra Iwańczuk, więc nie może dać takiej tutaj kontrgry dla przeciwnika, więc co gra? F5, żeby tego hetmana tutaj kompletnie zamknąć, tak? No oczywiście w tym wypadku można odejść hetmanem albo wybić tego pionka, co wy byście zagrali. Tutaj padło, moi drodzy, hetman H6. Oczywiście można było to pobić, chociaż bicie tego prowadzi oczywiście do złapania hetmana. No jest związanie, nie można odejść hetmanem z linii G, więc jest po wszystkim. Dlatego też tutaj oczywiście żadne bicie, panowie to zapewne zauważyli. Hetman odchodzi, hetman H6, ale zwróćcie uwagę na to, jak skrępowana jest pozycja czarnych. No nie wygląda to zbyt imponująco, powiedziałbym szczerze, że wygląda to tragicznie. Ale oczywiście tylko z tego tytułu, że tutaj mają mniej przestrzeni czarne, no to jeszcze nie znaczy, że się poddadzą. Jak partię kontynuować, moi drodzy, w tym momencie? Znowu jakieś szukanie tutaj koncepcji, tak? Z napadem na skoczka i na punkt H3 się szykuje. No to szybciutko trzeba zagrać, moi drodzy, G5. Znowu odciąć hetmana, żeby nie miał nic do powiedzenia. No niesamowite szachy gra w tej partii Wasyl, nieważne. Don Wasyl, moi drodzy, Iwańczuk. Hetman H5 ostatecznie wisi tutaj. No wiadomo, koncepcja jest taka, żeby tego hetmana jakoś do gry włączyć, bo robi się ciasno. I wiecie, co gra w tym momencie Wasyl Iwańczuk? Znowu zabiera dla hetmana przestrzeń. Proszę bardzo. Wieża G4. Co powiecie na to posunięcie? No moim zdaniem majstersztyk. Hetman kompletnie nie może tutaj nic zrobić. No ale teraz można wybić pionka na F5. Garri to wziął, tylko że w tym momencie nie trzeba odchodzić nigdzie wieżą. No gdzieś tutaj, tak żeby bronić się ewentualnie skoczka, tylko można wtrącić, uwaga, skoczek.
E4, moi drodzy. Powiedziałem E, miałem na myśli F4. Skoczek F4 i tak naprawdę wieży nie można brać, no bo wiadomo, jest tutaj nieopłacalna wymiana. Po ewentualnym biciu w wieży pionkiem, no tutaj leci hetman z szachem, więc znowu jest w plecy tutaj czarny, więc hetman H8. Zobaczcie, jak smutno, jak przykro mi się zrobiło, kiedy zobaczyłem te cztery figury na ósmym rzędzie u Kasparowa. No i z przodu ten bohaterski król, który mówi: idziemy, moi drodzy, za mną. Za mną do grobu. W tym momencie partia trwa jeszcze dwa posunięcia. Pokażę wam, jaki tutaj wyrok nastąpił. Oczywiście takim kolejnym ruchem, który stawia kropkę nad i, jest hetman F6, król H7 i co w tym momencie? Wieża bije H4. Coś niesamowitego, moi drodzy, w tej partii ma miejsce. Takie zagranie na tak wysokim poziomie, tak zgnębić, tak tutaj może nie upokorzyć, bo to za mocne słowo, ale tak zdominować, to jest odpowiednie słowo, mistrza świata, no to jest majstersztyk, naprawdę. Z tej partii można się uczyć, moi drodzy, na każdym poziomie, więc koniecznie dajcie znać, co wy myślicie. Moim zdaniem, no, piękno przez duży P, tak jak mówiłem. I co? No, taka partyjka, moi drodzy. Jeżeli byście chcieli o coś zapytać, no to odnośnie tej partii, czy też ogólnie kanału, no to jak najbardziej zachęcam do rozmowy w komentarzach tutaj. Nie przeciągam. U nas pada śnieg na Mazurach, robi się biało, tylko troszeczkę spóźniony. Święta, Sylwester bez śniegu, a tutaj biało, moi drodzy, pod koniec stycznia. No cóż. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.